W Nowëce leżą naprocëm se dwa gbùrstwa. Le dëcht wąsëchnô droga je dzeli. Czedës tam pò lewi stronie mieszka gdowa Fòrmelka, a pò prawi gbùr Rzetelk. Fòrmelka bëła baro niezgódnô. Ò bële co sã spiéra, sztridowa, wrzeszcza i szkalowa, klała i wëzywa, ùriwa i doskùca swémù sąsadowi. A Rzetelk to mùszôł słëchac kòżdi dzéń, a warało to lateczné lata. Na òstatkù rzekł sóm do se: To ju nie je dali do wëtrzimaniô, mùszã swój môl przedac, bò brëkùjã na stôré lata swój wëspiek. Jak rzekł, tak zrobił. Sadzył môl w kùpisz i naparłãcził mù sã bëlny kùpc, zbòżny Baranowsczi. Ten òbezdrzôł môl i rzekł: Môl mie sã widzy, a priz je téż do zlëdaniô, ale rzeczë mie, Rzetelkù, czemù të tã swòjã òjcowiznã przedajesz? Kò dlôte, że môl mô jednã fel, a to je niezgódnô sąsôdka. A jinszi felë ni mô? Nié, jinszi felë ni mô, ale ta fel je baro brzëdkô i nie wiém, czë wëtrzimôsz z taką pëskatą sąsôdką. Dlô mie to niżódnô fela, jô sã czëjã z nią wëprzińc. Kùpił môl i wcygnął w nowi chëczë dëcht przed strumianną. Fòrmelka sã nôprzód redowa do nowégò sąsada jak sëka do jachtarsczégò psa. Bëła sztël bez całi dzéń, ale za witro nie wëtrzima. Pòcza szkalowac. Baranowsczi wëszedł na kùńc chałupë i przëniósł so łôwkã. Sôdł na ni, pòdpiarł łokc na kòlanie, a rãkã pòd brodã, zdrzôł na Fòrmelkã i sã cmùlił. Òna szkalowa i sã szerszeniła, a òn ani mùk. Czej przesta, szedł na pòdwòrzé do swòji robòtë. Skòrno zôs pòcza szkalowac, cësnął robòtã i szedł na swòjã łôwkã cerplëwie jã wësłëchac. Tak bëło drëdżégò, trzecégò i szóstégò dnia. Sódmégò dnia bëło ju Fòrmelce za wiele. Òna jaż zachrapia òd szkalowaniégò, a òn nick, ani mùk. Tak cos nie bëła nałożen. Wpadła w taczi górz, że jaż szum ji szedł z pëska. Të damkù, të cmùła przegrzeszonô, të wëszczerga ùtobaczonô, ni môsz të pëska, jô do ce gôdóm, a të nick, kùszni mie hewò. I pòkôza pôlcã ten plac. Czej të, głupi barankù, do mie ani mùk, tej jô téż nie mdã do ce gadac na wieczi wieków. Amen, rzekł do se cerplëwi barank. Białczëskò doch rôz w żëcym dotrzimało słowa, nie gôda ju wicy do baranka. Czej gò ùzdrza pò kùńc chałupë, tej jakbë gò nie widza. Szła chùtkò do kùchni. Baranowsczi miôł òd tëch czas swiãti mir w sąsedztwie. Jo, jo, lëdze, cerplëwòta a dobri wikt. Chcemë le so zażëc.